A dzisiaj o sprzedaży, bo poszukiwanie pracy jest niczym innym jak zwykłą, regularną sprzedażą. A żeby tą sprzedaż dobrze realizować, musisz opanować trzy główne obszary. Pierwsze, musisz mieć świadomość, że Twoje CV jest niczym innym jak Twoim folderem reklamowym. Jest Twoją kartką papieru, która mówi: mam takie i takie umiejętności, takie i takie doświadczenia i odnosiłem takie i takie sukcesy. Spotkaj się ze mną, opowiem Ci więcej. To jest nic innego jak wabik, żebym chciał się z Tobą spotkać i pogłębić trochę informacji o Tobie. Druga rzecz, drugi obszar, który musisz doskonale opanować, to dobra umiejętność sprzedaży podczas rozmowy rekrutacyjnej. Każda rozmowa ma pewną swoją ramę i pewną specyfikę, ale pewne mechanizmy są bardzo, bardzo podobne. I trzeci obszar to muszę wiedzieć jako pracodawca, że w ogóle na rynku istniejesz. I oczywiście możesz iść drogą aplikacji poprzez ogłoszenia, ale tam jest czerwony ocean, tam masz 200-300 osób, które aplikują na to samo stanowisko. To jest tak potężna konkurencja, jakiej chyba nie ma na żadnej z uczelni. To jest droga najmniej efektywna. Zatem musisz wiedzieć, gdzie chcesz pracować i zbudować świadomość, że na tym rynku istniejesz. Jest do tego doskonałe narzędzie, jakim jest LinkedIn, doskonały portal, gdzie możesz nie tylko aktywnie poszukiwać pracy, ale również możesz pasywnie poszukiwać pracy poprzez optymalizację Twojego profilu. I musisz tą relację utrzymywać. Musisz budować świadomość, że istniejesz. Musisz aktywnym być na rynku pracy wśród pracodawców, wśród tych osób, które decydują o Twoim potencjalnym zatrudnieniu. To wszystko i aż tyle. Po więcej zaglądaj na punktx.pl.